Lekcja pod tytułem Dodawanie i odejmowanie ułamków o różnych mianownikach. Żeby sprawnie dodawać i odejmować ułamki o różnych mianownikach, musisz dobrze umieć sprowadzać ułamki do wspólnego mianownika. Bez tego ani rusz. Więc jeżeli jeszcze tego nie umiesz, to wróć do lekcji o sprowadzaniu ułamków do wspólnego mianownika. Teraz już zakładam, że umiesz to robić i jak dodajemy ułamki o różnych mianownikach? Najpierw je sprowadzamy do wspólnego mianownika. 1 druga, 1 czwarta. Jaki będzie wspólny mianownik dla dwójki i czwórki? 4. A więc wspólnym mianownikiem będzie 4. Drugi ułamek jest bez zmian, a pierwszy to będą też 2 czwarte. Bo dwójek w czwórce jest 2. Więc 2 razy 1 daje nam 2. Jak już mamy ułamki o wspólnym mianowniku, to wiesz doskonale co robić, bo to już było przerabiane. Po prostu dodajemy do siebie liczniki. Mianownik jest bez zmian, a liczniki do siebie dodajemy. 2 dodać 2, 4. I wynik gotów. Czyli pierwsza sprawa, sprowadź ułamki do wspólnego mianownika. Druga, dodaj do siebie liczniki, a mianownik przepisz. Czyli dodajemy górę, a przepisujemy dół. Czy to już koniec? No nie zawsze. Teraz trzeba się zapytać samego siebie, czy przypadkiem nie da się skrócić wyniku. Bo zobacz, tu możemy skrócić, czyli podzielić i licznik, i mianownik, i górę, i dół przez tą samą liczbę. Tutaj przez 4. I po skróceniu dostaniemy 1 pierwszą. Czy to już koniec? Też nie. Przykro mi. Teraz trzeba sobie zadać pytanie, czy przypadkiem nie da się wyłączyć całości. Tu się da, bo 1 pierwsza to jest po prostu 1. I to jest dopiero koniec. Pamiętaj, zawsze pytaj się, czy da się skrócić, czy da się wyłączyć całość. Nawet jeżeli treść zadania nie każe ci tego robić, ty to rób. To powinien być odruch. Później to będzie premiować na sprawdzianach, gwarantuję. Drugi przykład. 3 piąte i 4 siódme. Co tu będzie wspólnym mianownikiem? 35. 35 tutaj jest wspólnym mianownikiem. No i teraz ile piątek się mieści w 35? 7. 7 razy 3, 21. Ile siódemek się mieści w 35? 5. 5 razy 4, 20. I dodajemy. 21 dodać 20 to jest 41 35, bo mianownik przepisujemy bez zmian. Da się skrócić? Pierwsze pytanie? No nie. Drugie pytanie. Da się wyłączyć całość? Da. O zobacz, licznik jest większy od mianownika, czyli jest to ułamek niewłaściwy. No to wyłączajmy całość. Przypominam, jak to się robi. Dzielimy górę przez dół. No to policzmy. 41 podzielić na 35 to jest 1, reszty 6. Więc to jest 1 i 6 35. I to jest dopiero wynik, który możemy zostawić.
Popatrzmy na następne dwa przykłady. 5 dziesiątych dodać 2 czwarte. Jaki tutaj będzie wspólny mianownik? 20. No to 20 jest wspólnym mianownikiem. No i teraz ile dziesiątek mieści się w dwudziestce? 2. Więc ten licznik mnożymy przez 2. 2 razy 5, 10. Ile czwórek mieści się w dwudziestce? 5. Więc ten licznik mnożymy razy 5. 5 razy 2, o, też 10, jak ładnie wyszło. 10 dodać 10, 20 dwudziestych. Da się skrócić przez 20. Oczywiście to jest 1 pierwsza, czyli 1. Teraz kolejny przykład. 12 i 8. Takie mamy mianowniki. Jaki tutaj będzie najmniejszy wspólny mianownik? Czyli najmniejsza wspólna wielokrotność. 24. Więc 24 jest naszym wspólnym mianownikiem. Dwunastek ile w 24 się zmieści? 2. Więc trójkę mnożymy razy 2. Dostajemy 6. Ósemek ile się zmieści 24? 3. Więc piątkę mnożymy razy 3. 5 razy 3, 15. No i dodajemy. Licznik dodać licznik, czyli 6 dodać 15 to jest 21. Mianownik bez zmian, 24. Czy to się skróci? Skróci się przez 3. Możemy podzielić licznik i mianownik. Licznik podzielić przez 3 mamy 7, a mianownik podzielić przez 3 mamy 8. Teraz przejdźmy do ciągu dalszego. Tym razem już dodajemy liczby mieszane, czyli liczba z ułamkiem. Przypominam, że to się nazywa liczba mieszana. I ułamki są o różnych mianownikach. Jak tutaj działamy? No po pierwsze, sprowadzamy ułamki do wspólnego mianownika. Czyli na razie liczby sobie czekają, czyli przepisuję liczby, znak dodawania też i sprowadzam ułamki do wspólnego mianownika. Co tu będzie najmniejszą wspólną wielokrotnością? 10, prawda? Więc mianownik będzie 10, no i teraz tak. Piątek ile się mieści w dziesiątce? 2. Więc ten licznik mnożymy razy 2. 2 razy 2, 4. No a tu nie musimy nic zmieniać, bo tu już był mianownik 10. No i teraz już dodajemy. Teraz już wiesz co robić, bo mamy po prostu dodawanie liczb mieszanych z ułamkami o tym samym mianowniku. Czyli dodajemy sobie liczba dodać liczba, 2 dodać 4 to 6, ułamek dodać ułamek, a tu dodajemy po prostu liczniki, 4 dodać 1, 5 dziesiątych. Na tym koniec? No nie. Tu jak mamy ułamek, też zawsze trzeba skracać. Popatrz, możemy i licznik i mianownik podzielić przez 5. Jak podzielimy, to nam wyjdzie 1 druga. I dopiero teraz koniec. Następny przypadek. Przepisuję liczby i sprowadzamy do wspólnego mianownika. Wspólnym mianownikiem dla dziewiątki i szóstki co będzie? Najmniejszą wspólną wielokrotnością.
No, 36 będzie najmniejszą, nie, 18 nawet mamy niżej, widzisz. Jeszcze niżej znalazłem, 18. Im mniejszy wspólny mianownik znajdziemy, tym lepiej. No mógłbym to zrobić dla tych 36, które mi przyszło do głowy, ale byłoby wtedy więcej skracania tak naprawdę. To nie jest błąd, tylko wtedy trzeba więcej skracać na końcu. Więc weźmy mniejszą wspólną wielokrotność 18. Więc w mianowniku będzie 18. No i popatrzmy, ile dziewiątek zmieści się w osiemnastce? 2. Więc ten licznik 3 mnożymy razy 2. 3 razy 2, 6. A szóstek ile się zmieści w osiemnastce? 3. Więc czwórkę mnożymy razy 3. 4 razy 3, 12. No i dalej już działamy tym samym schematem. 5 dodać 4, 9. 18 z mianowniku, dodajemy liczniki 6 dodać 12, 18. Skracamy. Mamy 9 i 1 pierwszą. 1 pierwsza to jest 1, czyli tak naprawdę mamy 9 plus 1, czyli 10. Następne dwa przykłady. Popatrz, tu mamy liczbę mieszaną, a tu ułamek. Nic nie szkodzi, trzeba je sprowadzić do wspólnego mianownika, czyli przepisujemy sobie 7, znak plus czeka, a co będzie najmniejszą wspólną wielokrotnością czwórki i ósemki? 8 oczywiście. Czwórek w ósemce mieszczą się 2, więc musimy ten licznik pomnożyć przez 2. 2 razy 2, 4. No a w mianowniku 8. 1 ósma sobie czeka. I teraz co robimy? Dodajemy ułamek do ułamka. Oczywiście liczbę przepisujemy. 7 czeka na wynik dodawania. 4 dodać 1 to jest 5, więc tutaj mamy 5 ósmych, czyli wynikiem jest 7 i 5 ósmych. Ten ułamek już jest nieskracalny, już się nie da go skrócić. Licznik mniejszy od mianownika, więc nie da się też wyłączyć całości. Wynik gotów. I ostatni przykład. Podobnie jak przed chwilą, mamy ułamek dodać liczba mieszana, no to trzeba znów sprowadzić do wspólnego mianownika. Wspólnym mianownikiem tu będzie 12. Czyli mamy 3 dwunaste, dodać 6. Ile będzie tu dwunastych? Czwórek w dwunastce mieści się 3, więc my musimy ten licznik pomnożyć przez 3. 2 razy 3, 6. No i dodajemy. Mamy te 6 i teraz dodajemy liczniki. 3 dodać 6, 9 dwunastych. Da się tu skrócić ułamek? Oczywiście. Przez 3 możemy go skrócić. 9 podzielić na 3 to jest 3, 12 podzielić na 3 to jest 4. I tu jest dopiero koniec. To już jest ułamek nieskracalny. Tak to jest z dodawaniem. A teraz odejmowanie.
W odejmowaniu dokładnie jest ta sama zasada, identyczna, czyli przed odejmowaniem musisz sprowadzić do wspólnego mianownika, a dalej to już tak jak umiesz, no to do roboty. 3 czwarte minus 1 druga. Jaki wspólny mianownik? 4, czyli mamy 3 czwarte minus 2 czwarte. Już tu nie będę tłumaczył, dlaczego, mam nadzieję, że już umiesz, nabrałeś wprawy, bądź nabierzesz, sprowadzać do wspólnego mianownika. Już będę to robił automatycznie. Czyli sprowadziłem do wspólnego mianownika i teraz mianownik przepis odejmujemy od lewego licznika prawy licznik. 3 minus 2, 1. Koniec, bo to jest ułamek nieskracalny. Następny przykład. Co tu będzie wspólnym mianownikiem? 35. Więc mamy 35 w obu mianownikach, a w tym liczniku mamy ile? 35 podzielić na 7 to jest 5, więc 6 razy 5, 30. 35 podzielić na 5 to jest 7, więc 2 razy 7, 14. Jako w wyniku przepisujemy mianownik, odejmujemy liczniki. 30 odjąć 14, to ile to jest? 16. Damy radę tu skrócić? Nie. To już jest ułamek nieskracalny. Nic się nie da z tym zrobić. Następny przypadek. 9 jedenastych odjąć 1 druga. Co tu będzie wspólnym mianownikiem? 22. Więc mamy 18 dwudziestych drugich minus w 22 dwójek jest ile? 22 na 2? 11. Czyli tutaj mamy 11 dwudziestych drugich. Ile nam wychodzi? 18 odjąć 11 to jest 7 dwudziestych drugich. To też już jest ułamek nieskracalny, nic się nie da zrobić. Koniec. Więc zasada ta sama co przy dodawaniu. Sprowadzasz do wspólnego mianownika, a później odejmujesz. Teraz poćwiczmy to samo dla liczb mieszanych. To już jest w zasadzie przypomnienie. Znowu, najpierw musimy sprowadzić do wspólnego mianownika, dopiero później odejmować. No to dla czwórki i dwójki co jest wspólnym mianownikiem? Czwórka. Więc mamy 4 i 3 czwarte minus 2 i 2 czwarte. Odejmujemy. Liczba odjąć liczba. 4 odjąć 2 to jest 2. I teraz odejmujemy 3 czwarte odjąć 2 czwarte. 3 odjąć 2 to jest 1 czwarta. Ułamek jest nieskracalny. Koniec. Następny przykład. Piątka i dziesiątka w mianowniku. Co jest wspólnym mianownikiem? 10. No to sprowadzamy sobie do wspólnego mianownika i tutaj mamy 8 dziesiątych minus 3 i 1 dziesiąta. 6 odjąć 3 to jest 3. 8 odjąć 1 to jest 7 dziesiątych. Ułamek nieskracalny. Koniec. Następne kilka przykładów.
Co się dzieje, gdy odejmujemy sam ułamek od liczby mieszanej? No to przepisujemy tą liczbę 3 i teraz odejmujemy ułamek od ułamka, jeżeli się da, czyli jeżeli tutaj ta liczba, ten licznik jest większy od tego. No to popatrzmy sobie. Ach, przedtem trzeba sprowadzić do wspólnego mianownika oczywiście. 5 i 6, co będzie miało, jaki będzie wspólny mianownik? 30 jest wspólnym mianownikiem. No to załatwiamy 30 w obu przypadkach i teraz ile tutaj będzie? To musimy pomnożyć przez 6, czyli mamy 24, a to przez 5, czyli mamy 10. I odejmujemy. 3 zostaje w spokoju, 24 odjąć 10 to jest 14 trzydziestych. Czy tu możemy skrócić? Oczywiście. Skraca się przez 2. 14 na 2 to 7, 30 na 2 to 15. I to już jest ułamek nieskracalny i nasz ostatni wynik. Jeszcze dwa przykłady. Oczywiście tutaj też musimy najpierw sprowadzić do wspólnego mianownika. Tu jest akurat znowu piątka i szóstka, więc już wiemy, że będzie 30. Ja przepiszę w takim razie, bo tutaj będzie specjalny przypadek, którego uczniowie nie lubią. Przypomnę go. Ile tutaj będziemy mieli? Tu będzie 6, a tutaj będzie 20. No i popatrz, co się dzieje. 6 odjąć 2. Wykonajmy to. No to już mamy 4 i 60 i 6 trzydziestych i zostało nam jeszcze do odjęcia to 20 trzydziestych. No to chcielibyśmy od tego ułamka odjąć ten, ale tu jest mniejszy licznik. Pamiętasz, co się robi w takim wypadku? Dokładnie to tłumaczyłem na lekcji o odejmowaniu ułamków o tym samym mianowniku. Radzę sobie przypomnieć, a tutaj w skrócie to przypomnę. Tą liczbę pomniejszamy o 1, czyli zrobiło się 3 i teraz do licznika dodajemy mianownik, czyli mamy 6 plus 30. Reszta jest bez zmian, czyli przepisuję ją. Teraz wykonam to dodawanie. 6 plus 30 to jest 36 trzydziestych. I zobacz, już mogę odjąć te 20 trzydziestych. Już jest możliwe odejmowanie, bo ten licznik po lewej jest większy od tego po prawej. I ostatecznie mamy 16 trzydziestych po skróceniu. Przez ile tu możemy skrócić? Przez 2 mamy 8 piętnastych. Jak nie rozumiesz tego, co tu zrobiłem, koniecznie proszę obejrz lekcję o odejmowaniu ułamków o tym samym mianowniku. Koniecznie tą lekcję obejrz. Musisz obejrzeć, bo tam dokładnie tłumaczę, co się dzieje w takim momencie. A teraz tu będzie podobny przykład. 3 1 czwarta minus 1 druga. Zrobię to na innej kartce, bo tu już mi miejsca zabrakło.
3, 1 czwarta minus 1 druga. Sprowadzam do wspólnego mianownika, czyli mam 3, 1 czwarta minus 2 czwarte. Czyli znów od licznika nie da się odjąć tego licznika, bo lewy jest mniejszy. No to zmniejszam tą liczbę o 1, robi się 2 i znowu do licznika dodaję mianownik. Resztę przepisuję. I już teraz mogę po uporządkowaniu, czyli dodaniu tego mamy 5 czwartych minus 2 czwarte i teraz już się da odjąć, bo to jest 2, 5 minus 2 i 3 czwarte. I wynik. Jeszcze raz powtarzam, nie rozumiesz, co tu się stało? Proszę obejrzeć tą poprzednią lekcję. Koniecznie. O odejmowaniu ułamków o tych samych mianowniku. Tam jest dobrze to przećwiczone i jeszcze raz wytłumaczone. A więc mamy już przećwiczone dodawanie i odejmowanie ułamków albo liczb mieszanych o różnych mianownikach. Teraz jeszcze takie ćwiczonko na podsumowanie. O, popatrz, takie trzy ćwiczenia, z którymi możesz się spotkać w zbiorze zadań, albo w podręczniku, albo w zeszycie ćwiczeń. Dodanie kilku ułamków. Co tu zrobić? No, sprowadzić je do wspólnego mianownika. To jest pierwszy pomysł. Popatrzmy, jaki tu będzie wspólny mianownik dla czwórki, dwójki i ósemki. 8. I w pierwszym przypadku będziemy mieli 6 ósmych, dodać 4 ósme, dodać 3 ósme. Czyli najpierw znowu sprowadź do wspólnego mianownika, a dopiero później dodawaj. Jak masz taki przykład, taki albo taki, to nie zapomnij o kolejności wykonywania działań. Jak nie pamiętasz jaka, obejrz odpowiednią lekcję. Tu mamy kilka dodawań, więc wykonujemy to od lewej. Najpierw to dodawanie, a później wynik dodajemy do tego. No to dodajemy. 6 dodać 4 to jest 10 ósmych. Plus te 3 ósme i teraz wykonamy drugie dodawanie. 10 dodać 3, 13 ósmych. No i musimy wyłączyć całość oczywiście. 13 podzielić na 8 to jest 1, reszty 5, czyli 1 i 5 ósmych. Tu już się nic nie da skrócić, więc koniec. Podobny przypadek. Znowu, najpierw zastanówmy się, jaki jest wspólny mianownik. Dla piątki, dziesiątki i szóstki, jaka jest najmniejsza wspólna wielokrotność tych trzech liczb? 30. A więc najpierw wprowadzimy do wspólnego mianownika i mamy 4 i W 30 piątek jest 6, więc 6 razy 4, 24. Teraz minus. W 30 dziesiątek jest 3, więc 3 razy 1, 3. Dodać. W 30 szóstek jest 5, więc 4 razy 5, o. I teraz już możemy wykonywać. Ponieważ znowu dodawanie i odejmowanie są równorzędnymi działaniami, więc wykonujemy od lewej. Najpierw wykonamy to, a wynik dodamy do tego. No to wykonajmy. 4 i 24 trzydzieste minus 3 trzydzieste to jest 4 i 21 trzydziestych. Teraz musimy dodać 20 trzydziestych. I ile nam wyjdzie? 4 i 41 trzydziestych. Widzimy, tu jest licznik większy od mianownika, więc musimy wyciągnąć całość. To mamy 4, dodać 41 na 30 to jest 1 i 11 reszty, czyli 1 i 11 trzydziestych. Więc ostatecznie mamy 5 i 11 trzydziestych. I to jest nasz wynik, bo to już się nie skróci. No a teraz ostatni przypadek. Taki najbardziej wredny, czyli ukochany przez uczniów. Dużo tu dzieje i nawiasy, i różne mianowniki. O czym tu trzeba pamiętać? Po pierwsze o tym, że najpierw policzymy nawiasy. Po drugie, że skoro mamy różne mianowniki, to trzeba sprowadzić do wspólnego mianownika. Jak do tego podejść, do tego sprowadzania wspólnego mianownika, bo tu jest, zobacz, raz, dwa, trzy, cztery, cztery różne liczby. Albo za jednym zamachem sprowadzić to do wspólnego mianownika i tak będzie, mówiąc szczerze, wygodniej, bo już będziesz miał to z głowy, czyli zanim zaczniemy liczyć, sprowadzimy do wspólnego mianownika, albo tu w nawiasie sprowadzisz do jednego wspólnego mianownika, a w drugim do innego wspólnego mianownika i dopiero później, jak już będzie to ostateczne dodawanie, trzeba będzie jeszcze raz sprowadzać do wspólnego mianownika. Czyli albo jedno na początku, albo trzy po drodze sprowadzenia do wspólnego mianownika. Co wolisz? Jedno czy trzy? Hm? Myślę, że jedno, prawda? Lepiej raz, a dobrze i mieć z głowy. No to popatrzmy. Jaka jest wspólna wielokrotność dla czwórki, szóstki, piątki i dziesiątki? No jak ktoś nie widzi od razu, no to zastosujmy taką, powiedziałbym, metodę siłową. Wypiszmy sobie wielokrotności czwórki. 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32, 36, 40. Szóstki wielokrotności 6, 12, 18, 24, 30, 36, 42, 48, 54. Zobaczymy, czy to już wystarczy. Wielokrotności piątki. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40. Widać, to będą piątki albo zera na końcu, no ale wielokrotności dziesiątki. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80. Kto tutaj ma największą przewagę? Ta dziesiątka, to ona narzuca. Wielokrotnością muszą być takie liczby, które mają 0 na końcu. No to popatrzmy sobie, gdzie tutaj mamy zera na końcu w tych wielokrotnościach. Tu i tu, tutaj, tu, tutaj, tu, tu i tu, no a tutaj wszędzie. No to która jest najmniejsza? 20 tu jest, ale nie ma tu. Tu jest 20, no 20 odpada. 30 jest ok, ale nie ma jej za to dla czwórki. 40 jest ok i tu, i tu, ale nie ma jej dla szóstki. Nie jest dobrze, prawda? No to szukamy dalej w takim razie tych wielokrotności. Za mało żeśmy wypisali. Wielokrotnością czwórki, jak tak dobrze dalej powypisujesz, okaże się, że jest 60. Wielokrotnością szóstki też jest 60. Piątki też 60. No i siłą rzeczy, już żeśmy to zaznaczyli, dziesiątki też jest 60. Więc w końcu doszliśmy do tego, że 60 będzie wspólnym mianownikiem. Nie było to proste, prawda? Więc tutaj w takim wypadku trzeba się dobrze zastanowić. Czy to się opłacało, że zrobiliśmy to na początku? Gwarantuję, że tak. Bo tak jak mówiłem, zrobimy to raz i mamy z głowy, niż później to robić trzy razy tak naprawdę, bo dla jednego nawiasu, dla drugiego nawiasu, a później jeszcze dla wyniku. Jak już mamy ustalone, że jest 60, no to główny problem z głowy. Wytrę to. Wspólnym mianownikiem jest 60. Świetnie. No to przepiszę ten przypadek, tylko już sprowadzony do wspólnego mianownika. Ops, tutaj mi uciekła ta czwórka, już ją wstawiam. I przepisujemy, tylko sprowadzony do mianownika 60. Wszędzie tutaj będzie. Już tutaj, o, przepisuję z mianownikiem 60, za chwilę liczniki sobie policzymy. Świetnie. Czwórek w 60 ile jest? 60 podzielić na 4 to jest 15 dokładnie. Czyli ten licznik mnożymy razy 15. 3 razy 15, 45. 60 podzielić na 6 to jest 10, czyli ten licznik mnożymy razy 10. 2 razy 10, 20.
60 podzielić na 5? 12. 3 razy 12, 36. No i 60 podzielić na 10 to jest 6. 1 razy 6, 6. O! I po tej męczarni już jest przyzwoicie. Ach, tu 60. Siłą rzeczy trzeba wpisać. Już mamy wszystko do wspólnego mianownika sprowadzone. I teraz już se działamy na luzie. Najpierw oba nawiasy liczymy. Proszę bardzo. 2 dodać 1, 3. 45 dodać 20, 65 sześćdziesiątych. O, już nawet ten nawias nie muszę przepisywać, bo to już wyszedłem z nawiasu, nawias jest policzony. Teraz ten plusik. Teraz liczę ten nawias. 5 odjąć 2, 3. 36 odjąć 6, 30. Sześćdziesiątych. Tu można by skracać, ale nie róbmy tego. Skrócimy na końcu. Teraz już dodawanie. 3 dodać 3, 6. 65 dodać 30, 95 i oczywiście 60. Widzisz, jak fajnie idzie? Teraz widzimy, że tutaj trzeba wyciągnąć całość. Albo najpierw skrócić, albo najpierw wyciągnąć całość. Wszystko jedno. Wyciągnijmy sobie całość. 95 podzielić na 60 to jest 1 i 35 sześćdziesiątych. Czyli mamy 6 i, przepraszam, 7. 6 dodać 1, 6 wychodzi. A to już tyle gadania i miałem prawo się pomylić. Nie, nie miałem. Nieładnie. 35 sześćdziesiątych. No i trzeba jeszcze skrócić. Przez ile skrócimy? Przez 5. 7, 35 na 5 to jest 7, 60 na 5 dwunastych. To już jest nieskracalne i wynik wyszedł. Czyli pamiętaj, pierwsza sprawa, jednak chyba opłaca się bardziej od razu sprowadzić do wspólnego mianownika. A później, jak już masz wspólny mianownik, liczysz wedle tych zasad, o których wiadomo, czyli najpierw nawiasy, a później reszta.